Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj ostatni wyjazd w teren, skąd wyjechaliśmy troszeczkę za miejsce zamieszkania. Pakowaliśmy motocykle do małego busika. Wyjechaliśmy, bo to nasz w sumie wspólny chyba ostatni wyjazd w tym sezonie. Bo ja tam nie chcę specjalnie marznąć, Kondzio pewnie będzie jeździł po śniegu. Ja sobie chyba dam siana. No i uznaliśmy, że skoro to jest ostatni nasz wyjazd, no to zaszalejemy, poszukamy pionowych ścian. Faktycznie w naszej okolicy udało się znaleźć. No może ściana to przesada, ale są górki o dużym nachyleniu, mają 3 do 4 metrów wysokości. I na takie górki zaczęliśmy wjeżdżać. Właściwie ja zacząłem, można powiedzieć, że bez powodzenia, bo jak widać poległ błotnik, kawałek owiewki. <laughs> I właściwie z dzisiejszej jazdy dyskwalifikuje mnie awaria kierownicy, bo trochę się urwała. Kondziu zapomniał spakować do plecaka tiga do aluminium a ja zapomniałem spakować zapasową kierownicę. Także no ja na dzisiaj kończę, Kondziu będzie jeszcze jeździł. Także to tyle. Taka nasza, <laughs> taka moja relacja. Także cześć. O, to było dobre! Jakiś komentarzyk na ciepło?
Zajebiście. Jak taczka.
Bez